Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś witam się z wami z Uluwatu. A już kilka razy was zabrałam do tego miejsca i teraz jestem w przepięknej okolicy w Uluwatu, dokładniej to przy takim, przy takiej restauracji, przy takim hotelu, który nazywa się Dream Sea. Jak możecie zobaczyć, kolor wody jest obłędny. Te nagrania, które teraz oglądacie, one są nieretuszowane, także nie podkręcam tutaj kolorów. Jest też w ogóle piękna pogoda na razie, chociaż zobaczymy, co się będzie działo, bo tam zbierają się czarne chmury i mam nadzieję, że dzisiaj pokażę Wam coś ciekawego, odpowiem znowu na Wasze pytania z poprzednich odcinków. Mam nadzieję, że to już taki będzie standard, że będziemy w ten sposób mogli się komunikować. Powiem Wam też, że widziałam tutaj podczas parkowania skuteru, widziałam bardzo dużo małp. Tylko to były dzikie małpy, to nie są takie małpy jak w tym małpim gaju, które Wam pokazywałam. To są takie małpy, że generalnie lepiej nie podchodźcie, bo możecie dostać, możecie zostać okradzeni. Te małpy nie są, znaczy pff, w jakimś tam stopniu pewnie są przyzwyczajone do ludzi, ale nie tak jak w małpim gaju. One nie dostają regularnie posiłków, więc to nie jest najmądrzejsze, żeby do nich podchodzić. Ja postaram się Wam je nagrać, ale to będzie nagranie z bezpiecznej odległości, także będę na pewno musiała być ostrożna. Przyjechałam teraz na śniadanie, no i będę miała przepiękny widok. Wiecie co, jeszcze Wam powiem, że dzisiaj się dobrze załatwiłam. Jak otwierałam bramę, żeby wyjechać z domu, to zupełnie zapomniałam, że dwa dni temu woziłam moją koleżankę na skuterze jako pasażera. No i wyciągnęła te takie podstawki pod nogi, nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. W każdym razie zapomniałam to schować. No i moja wina i dzisiaj tak zarzuciłam nogę, żeby przełożyć ją przez skuter i tak się przywaliłam, ale tak się przywaliłam w to, że pękła mi skóra do krwi, nie jakoś aż tak strasznie mocno, ale krew się lała. A poza tym to chyba się przywaliłam jakoś w nerw któryś, bo myślałam, nie wiem, czy kiedyś się tak walnęłam dziwnie, że myślałam, że zemdleję przez chwilę. W jakiś, jakiś, no właśnie w jakiś nerw musiałam się przywalić, coś takiego. W każdym razie spuchła mi już noga i ja już czułam, jak jechałam na skuterze, że mnie boli, a teraz musieliśmy schodzić po schodkach i po prostu tak kuleję, że no ciężko się chodzi, naprawdę nie jest zbyt przyjemnie, a szkoda, bo no zobaczcie, jak tu jest pięknie, jakie kolory, co tutaj się dzieje, ale nie poddam się.
I po prostu będę chodzić. Nie wiem, czy ja sobie po prostu kości nie wyszczerbiłam, bo naprawdę tak się przygrzmociłam. Tak czy siak e, postaram się wam dzisiaj pokazać ciekawe miejsca i nie będę narzekać na tę nogę. E, poprosiłam już o lód, więc przyłożyłam sobie do mm, tego mojego kolana, które zaczyna powoli puchnąć. Mam nadzieję, że będzie w porządku, ale boli, oj boli. O kurde, chyba się ciężej mi schodzi niż wchodzi. Ale ładnie. Pokazałam wam teraz pokój, dlatego że szukam czegoś, gdzie będzie można się zatrzymać na noc. I to była pierwsza opcja, a teraz jedziemy zobaczyć drugą opcję. Zostawię rzeczy w miejscu, w którym się zatrzymam i pojedziemy chyba zobaczyć świątynię Uluwatu. Nie byłam jeszcze nigdy w tej świątyni, więc fajnie będzie wam ją pokazać. Kolejne miejsce, które będę oglądać, nazywa się The Impossible. Bardzo fajna gra słów. I zobaczmy, jak to wygląda. Podobno jest widok na ocean. O, przede wszystkim pierwsza rzecz to zobaczcie, jest basen standardowo, a tutaj jest... Zobaczcie. Ciekawa jestem, czy zgadniecie, co to jest. Jeżeli macie jakieś propozycje, to czekam na waszą odpowiedź. <laughs> I liczę do trzech. Raz, dwa, trzy. To jest, moi drodzy, pomelo. Na razie jest problem, żeby znaleźć kogokolwiek, kto tutaj pracuje. Nikt się nie przywitał, także albo się uda, albo się nie uda. Zobaczymy. Terima kasih. No ale nie ma Ocean View.
No nie ma, właśnie chyba, że to wyżej są. Nie, no nie ma, nie ma.
To trochę... No i niestety okazało się, że pomimo tego, że na bookingu było napisane, że jest Ocean View, a to w ogóle nie widać ani plaży, ani oceanu. A także powrót do pierwszego miejsca. No bo jak się jest tutaj nad morzem, nad klifami i to nad pięknymi plażami, to bez sensu nie mieć widoku na morze. Ja tak uważam. Zdecydowałam się w końcu zatrzymać w takim ślicznym pokoju w stylu boho. Bardzo mi się podoba to lustro tutaj, ale najładniejszy jest, najładniejszy jest widok z tego pokoju. Zobaczcie, co ja będę gadać? Po prostu popatrzcie, jak tutaj ładnie.
Ale mogę wam też powiedzieć jeszcze taką ciekawostkę. Ja teraz otworzyłam drzwi, natomiast trzeba je tutaj dokładnie zamykać, dlatego że zobaczcie, co tutaj jest napisane. Trzeba uważać na małpy. I to nie są żarty, bo małpy tutaj się włamują, kradną i tutaj w tym miejscu, w Uluwatu, jak zobaczycie małpy, to one są zdecydowanie bardziej agresywne niż te w takich małpich gajach. No i jestem pierwszy raz pod wejściem do świątyni Uluwatu. Przed wejściem trzeba umyć ręce. Tutaj są przygotowane takie specjalne kraniki. I zaraz będę przechodziła przez kąpiel, przez prysznic antybakteryjny. Teraz sprawdzamy temperaturę. Here.
Yeah.
Oh, sorry. Okay, healthy, thank you. Jak się wchodzi tutaj do świątyni, to trzeba się oczywiście odpowiednio ubrać. Jest gorąco, więc ja po prostu mam założone shorty, ale wzięłam ze sobą sarong. A oprócz tego, zobaczcie, tutaj są przygotowane sarongi, także ja chowam ten swój e, i zaraz założę ten lokalny. Thank you. Sorry? To this temple, no. I've been to Tanah Lot and a few other. But this one? Oh, Thai, okay. Mam już założony sarong i teraz tak jest, że w niektórych miejscach trzeba też mieć zakryte ramiona. Więc ja, tak jak wam pokazałam, ja wzięłam ze sobą i dłuższe spodnie, i wzięłam też ze sobą... E, tam jest entrance. Też się pogubiłam. I wzięłam ze sobą jeszcze sarong dodatkowy, ale spytałam się teraz przed chwilką, czy potrzebuję zakryć ramiona i pani mi powiedziała, że nie. E, także jak czasami się zdarzają takie komentarze, że ja nie szanuję lokalnej kultury, to słuchajcie, tak naprawdę tylko osoby w komentarzach mają jakieś pretensje do mnie o to, jak ja się ubieram, a lokalne osoby zero, zero pretensji. Ale ciekawa sprawa, bo pani, która pomagała, e, podpowiadała, jak założyć, kurczę, nie wiadomo, gdzie tu jest wejście. Pani, która pomagała teraz e, założyć mi sarong, to powiedziała, że ubranie spoko, ale żeby uważać na telefon i na okulary. No i właśnie się spytałam, czy chodzi o małpy. Powiedziała, że tak. Na razie ich nie widać. Ale, no właśnie, w Uluwatu to są te dzikie małpy. Także mam nadzieję, że dzisiaj obędzie się bez kradzieży.
Thank you very much.
Thank you. Hello. Good afternoon, apa kabar? Like, <laughs> bye. Thank you. Hello.
The ones in
Because they're wild.
Yeah, this is wild.
They're not the same.
Yeah.
But they're not the same.
They are the same.
Yeah, this is the same.
So today we have a tour guide.
Yeah. So, so my, my name is Made.
This is Made
They're from uh, Bali, Uluwatu.
Uluwatu.
So nice to meet you. Huh?
Nice to meet you too.
Yeah. <laughs> Yeah.
And I cannot wait to hear more about the temple.
All right.
And and Made told me to be extra careful with the monkeys.
Yeah.
The monkeys are just eating on the back and they're wild, right?
Yes. Yes.
We have to be careful.
This is very well, well monkey here. Time sometimes only take the glasses from the visitor because he would like to change like barter for the food.
Uh-huh. Right, smart monkeys.
Yeah, smart monkeys.
<laughs> Thank you, Made.
<laughs> Thank you.
Wow, this is a big family.
Release your control, let your body go a little crazy. Just crazy. Cr- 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 crazy. Let your body go. Live your life like you're winning. You don't need no pressure in it.
Nasz przewodnik właśnie opowiada o tym, że stracił pracę. On pracował jako przewodnik taki ogólny, jeździł po wyspie razem z turystami. A teraz oprowadza tutaj po Uluwatu Temple. W ogóle jeszcze wam powiem, że na razie jeszcze nie doszliśmy do świątyni. A bardzo duży plac jest tutaj dookoła, piękne widoki, słychać morze, ocean w zasadzie, Ocean Indyjski. Duża tu jest y, duża przestrzeń. I właśnie teraz Made powiedział nam, że tutaj wcześniej, podczas jednego wieczoru, popołudnia, w sumie w ciągu jednego dnia, przychodziło, how many people you said they were coming here? five thousand?
Uh, uh, for for to, for now.
Uh, before.
Oh, before so two two three thousand.
Two, three thousand a day.
Yeah, before yeah before pandemic.
Yeah. My God. And now fifty.
Yeah, now fifty.
Maybe.
Yeah, max one hundred, something like that.
Wow.
Yeah, <laughs> yeah.
Thank you. Jak więc możecie zobaczyć, jak możecie usłyszeć, to no, sytuacja tutaj nie jest najlepsza. To jest takie trochę ironiczne, no bo ja teraz mogę cieszyć się tym, że jestem w pięknym miejscu bez tłumu ludzi, bo tak naprawdę to nie widziałam tutaj żadnych innych turystów na razie. Ale co to za radość, w sensie, no wiecie, mieszane uczucie mam, bo gdybym miała wybierać, to bym wolała, żeby tutaj wszystko wróciło do normy, żeby ludzie mieli pracę.
That one is Uluwatu Temple.
No ale jest jak jest, więc chociaż pokażę wam, jak tutaj pięknie jest dookoła.
Been too long. Now it's time to move on. And tell the truth like you mean it. Uh, listen to yourself and
Fajnie, że mamy przewodnika, bo właśnie się dowiedziałam, że Uluwatu oznacza, Ulu to jest na górze, on top of something, a Watu to oznacza e, klif, więc to po prostu oznacza na górze klifu. No i to ma sens, dlatego że Uluwatu, w Uluwatu jest mnóstwo klifów, także <laughs> nic skomplikowanego, ale dobrze wiedzieć. Ja o tym wcześniej nie wiedziałam.
crazy, crazy, cr- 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 crazy. Release your control, let your body go a little crazy. Just crazy.
Crazy. Let your body, you need to know you're beautiful, you're perfect just like you are. Release your control, start to let go. Take a night off and let yourself go a little crazy.
Mam nadzieję, że to będzie widać. Zrobię przybliżenie. Tutaj w lesie jest wielka statua, której teraz za bardzo niestety nie widać. Schowam się tutaj, <laughs> bo trochę wiatr zaczął wiać i może mnie nie być słychać teraz. No to, to jest statua pana. Niestety teraz zapomniałam, jak się nazywa, ale podpiszę wam gdzieś tutaj, który dotarł na Bali w jedenastym wieku z Javy. I on założył sześć najważniejszych świątyń, które znajdują się na wyspie. Teraz właśnie się tego dowiedziałam od przewodnika. I co ciekawe, to ja w tych wszystkich sześciu świątyniach już byłam. I wszystkie te świątynie wam kiedyś w niektórych odcinkach pokazywałam. I tutaj ta świątynia teraz, Pura Uluwatu, czyli świątynia Uluwatu, Uluwatu Temple, jest jedną z tych sześciu najważniejszych świątyń na wyspie. No i właśnie została wybudowana przez tego pana, którego statua znajduje się w środku lasu. Gigantyczna jest ta statua, teraz pewnie tego nie będzie tak bardzo widać. E, czyli ta świątynia została wybudowana bardziej w stylu jawajskim w ogóle. E, oczywiście wtedy na Jawie nie było e, islamu, tylko był, e, był hinduizm właśnie.
I believe in those things we don't know much of. There's just so much to see that ain't about love. I'm ready to face my fears. I'm ready to taste the weird. I just wanna walk the hills above. My ordinary life, I could let it burn. 'Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go, go, go to the deepest end. No planning, no stress, and no work, no trying to fix what we are. Just go, go, go to the deepest end.
Pojechaliśmy na zachód słońca do miejsca, które nazywa się Single Fin. I ja już tam kilka razy byłam, kilka razy nagrywałam, ale zapomniałam, że było trochę za wcześnie. <laughs> Dlatego, że tamto miejsce otwiera się o szesnastej, więc wszystko było jeszcze zamknięte. No i pojecha- w końcu podjechałam do miejsca, które nazywa się The Alchemist i to jest przepiękna restauracja z wieloma opcjami wegetariańskimi. To jest nie tylko wegetariańska restauracja, ale zaraz wam pokażę, jak to tutaj wygląda. I niestety strasznie mnie boli kolano, także chodzę tak, że kuśtykam po prostu, ale to nie sprawi, że nie uda mi się dzisiaj e, miło spędzić czasu, także kuśtykam, ale idę do przodu.
E, tak, nie poddaję się zdecydowanie. Jechałam teraz taką główną, ale boczną drogą. Głupio to brzmi, ale takimi dużymi, szerokimi drogami. E, I przez dziwne miejsca przejeżdżałam, dlatego że to wyglądało, trochę mi to przypomniało taki zdewastowany Singapur. W sensie takim, że była taka duża zielona przestrzeń, jak jakiś wielki park, e, szeroka droga e, i kondominia gdzieś z boku, ale kompletnie prawie nie było ludzi. I to było takie dziwne, bo były poopuszczane jakieś budynki i takie to... Mm. Szkoda, że ja nie mogę nagrywać jak... Znaczy, no muszę w końcu przyczepić może GoPro do, do, do kasku i wtedy mogłabym wam też nagrywać z trasy trochę więcej. Zastanowię się, jak to rozwiązać, bo dużo tutaj jest takich rzeczy, które chciałabym wam pokazać, a niestety ciężko jest mi, wiecie, jak jakbym chciała nagrać normalnie jakąś kamerą, to musiała, musiałabym zatrzymać skuter, wyciągnąć spod siedzenia, odpalić. No trochę, trochę ciężko by to było zrobić na drodze w trakcie jazdy, więc muszę się pozastanawiać, jak to rozwiązać. No muszę w końcu po prostu przyczepić jakieś tam odpowiednie części od GoPro do, do kasku i myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. A teraz pozwólcie, że pokażę Wam piękne miejsce, w do którego właśnie przyjechałam na e, kolację. Ale tutaj ładnie, niesamowicie mi się podoba. A jeżeli się jeszcze uda, to pojadę do beach baru, który nazywa się El Cabron. Mam nadzieję, że się uda, bo chodzi o to, że po prostu teraz jest godzina, jest po czwartej, zachód słońca jest po szóstej i do tego El Cabron jest jakieś pół godziny na skuterze. Ja zazwyczaj jestem wolniejsza niż to, co pokazuje Google Maps. Wychodzę z założenia, że wolę żyć <laughs> niż się spieszyć.
Jak jeżdżę na skuterze i myślę, że to jest dobra zasada i polecam wam wszystkim stosować się do tej zasady. Także zobaczę, mam nadzieję, że was zabiorę w jeszcze jedno miejsce fajne. Coś czuję, kurczę, że ten odcinek będzie długi. Wracam do stołu, dlatego że właśnie um, przynieśli jedzenie. W ogóle niesamowite ceny, bo się okazało, że wszystkie domki tutaj, które są dostępne, cały domek plus śniadanie dla dwóch osób trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Tanioszka, zwłaszcza porównując do cen w Polsce. Jak słyszałam, że... Słyszałam, jakie ceny mają być w tym roku, jeżeli chodzi o wakacje nad morzem. Współczuję, naprawdę współczuję. Mam nadzieję, że granice się niedługo otworzą i że też będziecie mogli odwiedzić Bali i zobaczyć na własne oczy takie piękne miejsca, jeżeli oczywiście będziecie chcieli. No, czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałam. Co, wszystko? Podjechałam teraz na plażę, która nazywa się Dreamland Beach i tutaj chciałam pójść do tego miejsca, o którym wam mówiłam, które nazywa się El Cabron, ale przez to, że jest pandemia i przez to, że jest tak mało turystów, no to teraz to miejsce jest otwarte tylko w piątki, soboty i niedzielę. No dzisiaj jest chyba czwartek albo dzisiaj środa, nie wiem jaki jest dzisiaj dzień, środa chyba jest. W każdym razie jest jeden z tych dni, kiedy to nie jest otwarte. No pewnie zbyt dużo kosztuje utrzymanie tego wszystkiego, także mam nadzieję, że uda mi się pokazać wam jakiś jeszcze fajny bar na klifie i jakieś ładne widoki na zachód słońca, bo tutaj niestety nie ma za bardzo gdzie usiąść. Jest jeden taki, jedna taka restauracja, ale jest bardzo, bardzo lokalna. I to absolutnie nic złego, ale akurat bym chciała teraz usiąść w jakimś takim fajniejszym miejscu trochę.
Ale udany dzień. Zmęczyłam się, naoglądałam się pięknych miejsc, zjadłam bardzo dobre jedzenie, aczkolwiek dzisiaj jestem z siebie dumna, bo mało zjadłam. E, nie to, że jedzenie jest złe, natomiast ja chcę trochę schudnąć, więc cieszę się, że dzisiaj się nie objadłam. <laughs> Natomiast chyba sobie coś zrobiłam z nogą. Tak się przykopałam, że jak, jak już rozchodziłam, to jeszcze było jako tako, ale jak jeździłam na skuterze i potem trzeba było zejść ze skutera, albo usiadłam i potem trzeba było chodzić, to po prostu umierałam. Naprawdę tak jeszcze chyba się nie przykopałam, żeby przez tak długi czas mnie bolało. A najlepsze jest to, że nie widać jeszcze opuchlizny, więc boję się, co tam się porobiło. Widzę, że już powoli chyba zaczyna mi wychodzić siniak. No i mam nadzieję, że na siniaku się skończy. Kuśtykałam normalnie jak taka babulka. <laughs> Powolutku. Na każdym schodku dwie nogi musiały być. Podpierałam się tu z jednej strony, tu z drugiej strony. <laughs> Ale, ale dałam radę. Słuchajcie, przepraszam Was bardzo, ale dopiero chyba jutro odpowiem na Wasze pytania. To pojawi się jeszcze w tym samym odcinku, ale teraz troszeczkę już padam, więc dogram to jeszcze jutro. Nie będę Was oszukiwać, że to było tego <laughs> samego dnia. Będę uczciwa. E, tymczasem żegnam się z Wami i jutro właśnie odpowiem na jakieś jeszcze kilka pytań. Za wszystkie pytania z góry dziękuję i zapraszam Was do zadawania kolejnych. E, miłego dnia. Wielkie dzięki, że ze mną byliście. Buziaki i bye bye.